Marcel Klimczak, Grupa Ekspercka Quest. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj krótki temat, który poruszałem już częściowo we wcześniejszym materiale, którymś. Czym szkolenie różni się od projektu rozwojowego? Gdy wiemy, czym się te dwie rzeczy różnią, łatwiej pewnie przyjdzie nam rozmawiać z dostawcami jednego rodzaju usługi i drugiego rodzaju usługi. Będziemy wiedzieć, czego można spodziewać się po szkoleniu oraz po projekcie rozwojowym. Proszę Państwa, w, moich, w moim rozumieniu i w moim doświadczeniu, z mojego doświadczenia wynika, że szkolenie to jest coś generalnie, co się musi odbyć. Z różnych powodów. Czasem potrzebujemy przeszkolić jakąś grupę ludzi z konkretnego bardzo tematu, bo musimy mieć to w mm, dokumentacji, że to szkolenie się odbyło. Potrzebujemy tego do jakiegoś rodzaju certyfikacji wymaganej przez ustawę, przez prawo, przez, nie wiem, wymogi unijne i tak dalej, i tak dalej. To szkolenie się musi odbyć. Czasem również, to jest drugi powód, może chcemy się przedstawiać na rynku jako firma, która dba o pracowników i wówczas korzystamy z oferty yy, firm, które oferują szkolenia, również szkolenia dofinansowane. One się odbywają, rejestrujemy to w dokumentacji i możemy przedstawić się jako firma, która szkoli, dba o umiejętności swoich pracowników. Natomiast ta druga kategoria usługi, czyli projekty rozwojowe, to zupełnie jest inna historia i warto o tym wiedzieć. Bo z osobami, z firmami, które oferują projekty rozwojowe, rozmawia się w zupełnie inny sposób i w, w innych sytuacjach. Z takimi osobami rozmawiamy wówczas, gdy chcemy wykonać jakiś konkretny krok w biznesie, dokonać jakiejś ważnej, istotnej, pozytywnej zmiany w naszym postępowaniu. Chcemy uniknąć jakichś istniejących problemów, zmniejszyć ich wpływ na nasz biznes lub zwiększyć coś, na przykład zwiększyć popularność naszej firmy i oferty na rynku, zwiększyć nasze przychody, zwiększyć, zwiększyć poziom motywacji pracowników. Wówczas tak, kontaktujemy się z osobami, które mają doświadczenie i warsztat narzędziowy, warsztat metodologiczny, aby rozpoznać nasz kłopot, nasz problem, naszą sytuację, aby móc nam zadać właściwe pytania. Po co? Aby po zapoznaniu się z tą sytuacją móc zaproponować pakiet różnorakich działań, które mogą zawierać gdzieś tam jakieś szkolenia, kursy, warsztaty i tak dalej, ale wcale nie muszą. Mieliśmy w przeszłości wiele sytuacji, kiedy po W wstępnej rozmowie, po wstępnej diagnozie y, y, sytuacji u klienta okazywało się, że coś, co w jego wyobrażeniu musiałoby poskutkować w wdrożeniu jakiegoś większego działania, większego, droższego projektu, okazywało się do załatwienia w zasadzie czasem w pół dnia. Także to bardzo różnie bywa i różnie się rozmawia z tymi dwoma kategoriami dostawców rynkowych. Dostawców usług szkoleniowych i szkoleń i dostawcami usług, y, usług, y, które się nazywają projektami rozwojowymi. Projekt rozwojowy musi na końcu przynieść rezultat biznesowy mierzalny w postaci zwrotu z inwestycji, czyli R O I, Return on Investment, czego wszystkim Państwu serdecznie życzę. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.